No i dzień dobry wszystkim, witam Was w drugim dniu świąt wielkanocnych. Dzisiaj wykreślimy wspólnie te ekspres losy, które otrzymałem od Mateusza, ale jeszcze to nie wszystko, ponieważ okazało się, że czeka na mnie jeszcze przesyłka świąteczna od Reginy, także dzisiaj też ją sobie dołożymy do odcinka. Losy to są te dokładnie, które były w paczce. Nic tutaj nie zaglądałem, żeby nie zepsuć sobie zabawy, także tutaj zaraz wszystko będziemy wiedzieć co i jak, ale ważne to, co jest w tej przesyłce teraz. Kolejne słodkości i zdrapki widzę, także Regina, bardzo dziękuję szczególnie za pamięć. Tutaj mamy o takie kinderki. Jest super siedem, także dołożymy sobie to do odcinka i mamy złoty los. O, także taka sytuacja. Zobaczymy, co tutaj ciekawego się uda trafić. O, jeszcze jest koperta. I mamy tutaj kartkę z życzeniami wesołych świąt. Także Regina, jeszcze raz bardzo dziękuję. Dla Ciebie również najserdeczniejsze życzenia i odpoczynku w gronie najbliższych. No i jeśli moja matematyka nie kłamie, to mamy tutaj sześćdziesiąt jeden złotych w losach i dwanaście złotych w zdrapkach, ale z racji tego, że mówiłem, że odcinki będą na sto złotych, to dokładam sobie takie zdrapki jak szybkie pięćdziesiąt, dziki cash, wielka kasa, to jest chyba nawet ta sama paczka, co drapałem ostatnio. I jeszcze mamy rajską kasę, także też troszkę tutaj tematycznie polecimy. Dobrze, także dzisiaj miks losów i zdrapek na sto złotych. Zapraszam serdecznie. Dobrze, to nie pozostaje nic innego jak zacząć drapać i wykreślać. Zaczynamy z drapką super siedem. Jest siódemka i to, moi drodzy, zielona. Mnożymy tutaj to, to co będzie. cztery złote na początek. No, niesamowita sytuacja. Dobrze, teraz przed nami losy. Bierzemy zielony gryzmak i mamy tak szesnaście, nie ma, dwadzieścia dziewięć, nie ma, dwadzieścia dwa, nie ma i dwadzieścia cztery też nie widzę, także los jest przegrany. I weźmy sobie może drugi od razu i mamy tak. Wiśnie są, serce jest, korony nie ma, worek jest i y, nie ma i tutaj taki dolarek jest. Jest cztery złote, proszę bardzo, losy szczęśliwe od Mateusza. Dobrze, co tam dalej w kolejce? Zdrapka szybkie pięćdziesiąt, to bierzemy teraz drapak i mamy tak w bonusie diament, a tutaj pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, dwa, pięćdziesiąt, dwa, cztery, No i wszystko tutaj różne, także tutaj mamy przegraną. Dobrze, szybka piłka. Kolejna w kolejce. I mamy tak, sakwa jedna, druga, koszulka jedna, druga i bucik, korek. Mamy tylko jeden, czyli jest pięć symboli. Jeżeli nic tutaj nie przegapiłem. Dobrze, czyli tutaj już przegrana. Dobrze, teraz rajska kasa. Szukamy palm bądź plików mnożących. A co będzie? Ananas, awokado, wiśnie, cytryna, arbuz. Tutaj mamy biedronkę i ostatnie trzy pola. Może ukryli na końcu? No niestety nie, także tutaj jest pusto. Dobrze, no to czas na kolejny ekspres los, czyli na krzyżówkę. Boa, nie ma literki B, także tutaj czerwony kolor będzie pomocny i wykreślamy. Wszystko z B. Jeszcze coś tu jest? Nie. Gad. Nie ma G, czyli analogicznie. Tu wykreślamy i G nie, się też nie utworzy. Druid. D, R, U, nie ma I. Dobrze, czyli do skreślenia. Tutaj tak samo. Mim też nie będzie. Rycyna. Ry, Y, C, Y. Nie ma literki N. No zawsze czegoś braknie. Do pełni szczęścia. Koncesji zatem też nie będzie. Omen odpada, klon odpada. Schron też niestety się nie utworzy. Dalej Romeo. R, O, M, E, O. Romeo mamy. To jeszcze Julia by się przydała do kompletu. Mamry. My, A, M, R, Y jest. Mamy i zostaje taras. Ty, A, R, A, S. Jest, moi drodzy, wygrana w krzyżówce dawno niewidziana. Jeszcze mamy Noe do znalezienia, ale nie było literki N, także można wykreślić. Fajnie, jest piąteczka w krzyżówce, super. Także losy widać szczęśliwe od Mateusza. Zobaczymy, co będzie dalej. Przed nami gorąca kasa. trzydzieści osiem, zielony gryzmak. trzydzieści osiem nie ma. dwadzieścia pięć jest, jest trafienie. trzydzieści cztery nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. trzydzieści jeden też nie. Jedynka jest. trzynaście. No tak blisko oczywiście. osiemnaście też podobnie. Mhm. trzydzieści dziewięć. Nie ma i czternaście jest. I kolejna piątka, moi drodzy. No pięknie, no. Po losy to trzeba do Mateusza jeździć. Dobrze, dziki cash. Także szukamy oczywiście worka bądź tygrysa. Legenda głosi, że można go znaleźć. Chyba już go wszyscy mieli, tylko nie ja. Taka sprawiedliwość. <laughs> Koala, cytryna, banany, arbuz. Tutaj mamy piłkę, wiśnie oraz rower. No i dalsza część zdrapki.
Zegar, żółw, podkowa, słońce i ostatnie pola. Będzie jakieś zaskoczenie na koniec? No, niestety nie mamy. Dobra, czyli tutaj też przegrane. Dobra, to jakieś dwa losy teraz sobie zrobimy. Zacznijmy od słówek. Szukamy nocy, ale nie ma literki C. Czyli do skreślenia jest coś jeszcze z literą C? Niestety nie. Albo stety właśnie. Los, l, osy. I jest, proszę bardzo. Zielony gryzmak do ręki i mamy losa. Tak, tak, dobrze. Azja. A nie ma Z. Czyli na czerwono. Tak, nie ma Z na pewno? Na pewno. Jest coś jeszcze z Z, tak, Mazurka mamy, prognozę mamy. O. No i dalej Agat. A nie ma G. Do skreślenia, nic z G więcej nie ma, jest odwaga. Dalej kuter. K, literka K, U, T, E, nie ma R niestety. Dobrze, czyli odpadnie, paradoks też odpadnie i ostatnia szansa Kutno, ale to nawet jeśli to nic nie wniesie. Dobrze, dalej. Vegas trzy siódemki. Szukamy trzech takich samych symboli w linii i mamy dwa razy pomarańczka, tutaj tak samo, tutaj dwa razy żeton, tutaj dwa razy bar, dwa razy dzwonki. O, takie trzy dzwonki by się przydały. Tutaj też nic, tutaj też. Tu dwa razy świnka, która i tak nic nie daje, dwa razy te wiśnie. No nic, dobra, czyli Vegas jest przegrany. Kolejna zdrapka tutaj od Reginy. Pierwsza była trafiona i zobaczymy, jak tutaj złoty los. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, pięć, trzydzieści pięć. I mamy tak trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. No szkoda, że nie trójka. <laughs> czterdzieści, jedenaście, dwadzieścia pięć, dziewięć i trzy. Dobra, czyli dalej nic. dwadzieścia sześć i mamy sztabkę złota, także obie zdrapki od Reginy wygrane, ale Regina to ma rękę. To to jest wiadoma sprawa. trzydzieści dziewięć, tutaj mamy dwanaście, cztery i trzydzieści sześć. Co mamy pod sztabką? No jest dyszka, ale na pomnożenie. Dwie wygrane zdrapki, bardzo miło. Jeszcze raz bardzo dziękuję. No, także super. Przed nami kolejne losy, czyli w kolejce ekstra pieniądze. trzydzieści pięć, no to szukamy trzydzieści pięć, nie ma. dwadzieścia siedem. Siódemka jest, ale nie z tym, co potrzeba. pięćdziesiąt siedem. O, proszę bardzo, mamy trafienie. No, Mateusz wiedział, w którym momencie kupić. Siódemki brak, dziewiętnaście, szukamy, czy dziewiętnastka jest, no osiemnastka, wiadomo, obok, pięćdziesiąt jeden.
Jest pięćdziesiąt jeden, to już mamy dwie dyszki. czterdzieści jeden, szukamy dalej. Nie ma. osiem. Jest osiem, moi drodzy. Trzy dychy już. Czwórka. Jest czwórka. Ocie panie. pięćdziesiąt złotych, cztery liczby. I czterdzieści pięć. No, Mateusz, jesteś mistrzem po prostu. Super. Pięć dyszek na ekstra pieniądzach. Aż miło wi- widzieć tak wygrany los. Dobrze, dalej czterolistna koniczyna. dziewiętnaście i dziewięć. I mamy dziewiętnaście, nie ma dziewiątki. Dalej trzydzieści pięć, czterdzieści siedem. trzydzieści pięć niestety nie ma. dwadzieścia osiem też nie ma. dwadzieścia dwa i szesnaście. dwadzieścia dwa jest, szesnaście nie ma. trzydzieści jeden jest, dwadzieścia pięć jest, czternastki nie ma. Dobra, czyli tutaj koniczyna pusta. Przed nami co? Ostatnia zdrapka w sumie, wielka kasa. Dobra, no to zobaczmy, czy coś się tutaj pojawi. Wygrywające liczby, jakie mamy, to pięćdziesiąt dwa, trzydzieści cztery, trzynaście, dwanaście i dwadzieścia cztery. dwadzieścia osiem nie ma. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem i dwanaście. Jest wygrana. O fajnie, chociaż jedna moja zdrapka tutaj coś przyniesie. Miło. czterdzieści pięć, szesnaście. Tutaj mamy dalej dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden nie ma i jeszcze tutaj zostaje parę szans. dwadzieścia cztery, druga wygrana, ale sympatycznie. No, zdrapka jednak pod tymi bardziej szczęśliwymi gwiazdami. Tutaj mamy dyszkę i tutaj mamy dyszkę, jest dwadzieścia złotych. Kontrolna C powinna być zatem. I tak też jest. Fajnie. Elegancko. Przed nami jeszcze dwa losy i kończymy odcinek. Zobaczmy, co wory tutaj przyniosą, jak tak to można nazwać. czterdzieści sześć. Brak. trzydzieści dziewięć. Nie ma. dwadzieścia sześć. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Też nie ma. trzydzieści pięć. No, same oboki, tak jak w zdrapkach. System działa. dwadzieścia trzy. Nie ma i dwadzieścia osiem. No też niestety nie ma. Także to do pustych. No i błyśnij kasą. Błyśnie kasą czy pustakiem. Zaraz będziemy wiedzieć. O. Może szukamy tak piętnastki. Czy są? Jest tylko jedna, czyli nie pasuje. Pięćdziesiątka. Nie ma w ogóle. I dziesięć złotych jest tylko jedna. Dobra, czy coś tutaj trzy razy? pięć, pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, pięć tysięcy, pięć tysięcy. Nie ma. Także błyśni puste.
No i to jest wszystko, co się tutaj udało dzisiaj wygrać. Powiem Wam, passa trwa, no bo w losach fajnie wpadło, tutaj zdrapki też ładnie dały i na w sumie wkład stu złotych jest dziewięćdziesiąt osiem z tego, co tutaj liczę. Policzmy to wspólnie jeszcze raz. Mamy wielką kasę dwadzieścia, złoty los dziesięć to jest trzydzieści, tutaj mamy cztery złote, czyli trzydzieści cztery, tutaj cztery, czyli trzydzieści osiem, tutaj mamy po piątce, czyli czterdzieści osiem i pięćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt osiem. No, także tak to wygląda. Więc Regince i Mateuszowi jeszcze raz bardzo dziękuję za przesyłki, za losy tutaj, które już były w paczce wcześniej, no więc naprawdę będzie co mnożyć. Wszystkim jeszcze raz bardzo dziękuję. Do zobaczenia na jutrzejszym odcinku, bo może znowu się coś fajnego zadzieje. Miłego dalszego świętowania. Cześć!